Witam serdecznie. Dzisiaj zapraszam na znakomity sernik na kruchym kakaowym spodzie z brzoskwiniami i z galaretką. Sernik jest idealny na niedzielę i na święta. Zapraszam na filmik. Rozpoczniemy od przygotowania kruchego ciasta. Dokładny przepis znajdziesz także na dole pod filmem w opisie. Przesiewamy 230 g mąki, 6 g proszku do pieczenia, 30 g kakao i mieszamy. Dodajemy 150 g masła. Zaczynamy robić piaseczek. Dodajemy 2 żółtka, szczyptę soli, wsypujemy 100 g cukru pudru i mieszamy. Zaczynamy wyrabiać kruche ciasto. Ciasto kończymy wyrabiać na stole. Następnie spłaszczamy je wałkiem, zamykamy w folię plastikową i wkładamy do lodówki na godzinę. Następnie ciasto wałkujemy na stole lekko posypanym mąką na okrągły placek. Za pomocą obręczy od tortownicy o średnicy 24-26 cm wykrawamy koło. Tortownica nie może być mniejsza, bo nam się ciasto nie zmieści. Koło z ciasta wkładamy do tortownicy wyłożonej papierem do pieczenia. Ciasto dziurkujemy i pieczemy w piekarniku w temperaturze 170 stopni przez 15 minut na środkowej półce piekarnika. Masa serowa. Oto składniki. Do miski wkładamy kilogram zmielonego twarogu, wlewamy 6 jajek, dodajemy 120 g masła. Musi być mięciusieńkie. Wsypujemy 150 g cukru, 40 g skrobi lub budyniu śmietankowego, szczypta soli i zaczynamy miksować na wolnych obrotach, na średnich obrotach. Nie musimy napowietrzać masy. Jeżeli masz ochotę, napisz mi, z jakiego miasta mnie oglądasz. Jestem bardzo ciekawa.
Do masy dodajemy 5-6 połówek pokrojonych w kostkę brzoskwiń. Gotową masę przekładamy na podpieczone ciasto. Wygładzamy. Sernik pieczemy w piekarniku nagrzanym do 160 stopni przez około 50 minut. Podczas pieczenia nie otwieramy piekarnika. Po upieczeniu ciasto studzimy, a potem wkładamy na kilka godzin do lodówki. Teraz przygotujemy galaretkę. Albo z syropu z brzoskwiń plus żelatyna, albo z gotowej galaretki. 12 gramów żelatyny na pół litra płynu. Moczymy przez 10 minut w zimnej wodzie. Następnie listki żelatyny wyciskamy i rozpuszczamy dokładnie w gorącym syropie. 300 ml. Mieszamy, aby żelatyna dobrze się rozpuściła. Na zimnym serniku układamy połówki brzoskwiń w całości lub pokrojone w kostkę. Na zimny sernik przekładamy owoce, następnie zalewamy ją już zimną galaretką. Ciasto wkładamy na co najmniej 3 godziny do lodówki. Otwieramy tortownicę. Zobaczymy, jak ciasto wygląda w środku. Sernik dobrze się kroi. Galaretka jest idealna. Sernik z galaretką i z brzoskwiniami jest przepyszny. Bardzo polecam Ci ten przepis. Dziękuję za obejrzenie filmiku i zapraszam na następne. Jeżeli możesz, zostaw mi łapkę w górę i pamiętaj o subskrypcji kanału. Pozdrawiam Cię serdecznie. Ciao, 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 ciao.